No i witam Was bardzo serdecznie tutaj w Deluxe Ski Jump cztery. Przenosimy się już z pokładu samochodu do właśnie pokładu peceta mojego świetnego. Jak widzicie, już na samej górze wersja jeden siedem kropka zero jest. Zarejestrowany jestem. Przechodzimy zatem do zakładki trening. I oto naszym oczom ujawniają się od tej Al-, Adelboden skocznie. Ja mam ich w ogóle, tak jestem ciekaw. Liczmy dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa, czterdzieści cztery, czterdzieści sześć, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt osiem, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt sześć albo osiemdziesiąt siedem, jakoś tak. Masakra. Bardzo dużo skoczni mamy. No, ale nie chciałbym żadnej wam tak pokazać. No może mogę jedynie... Jestem ciekaw właśnie tego... Mm, wiecie czego? Matysówka, ale ta największa skocznia. Spójrzmy sobie na nią. Potrenujemy sobie chwilę. Nie z tej kamery, z tej kamery chciałbym zobaczyć, jak to będzie wyglądać. No, parę skoków oddam i zobaczymy, czy ja się nadaję na tą skocznię w ogóle. Powiem wam, że na razie jest kiepsko. dwieście pięćdziesiąt i pół metra to jest w tej chwili mój skok. No i chyba to pierwszy skok to bardzo słabo. Nie, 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 za mocno położone na narty. To nie jest ta taktyka. Próbujemy dalej zatem. Powiem wam, że uczenie się na tych skoczniach to będzie jakieś nowe doświadczenie. Bo, o jest, bo na tamtych skoczniach człowiek się uczył, można powiedzieć, wiele lat i nadal ty, tamtych skoczni nie ogarnia tak w stu procentach. A te skocznie normalnie wprowadziły nas trochę w nową erę, można powiedzieć. No i Deluxe takim sposobem stał się bardzo ciężki. No masakra mi jest wyczuć to wyjście z progu nawet. O, zobaczcie. <laughs> Jak szuram po progu. No nie no, muszę tą matysówkę poogarniać, ale i tak planuję fajne filmy zrobić z tych nowych skoczni. Mam nadzieję, że mi się to powiedzie. Tak dzisiaj chciałem wam wprowadzająco po prostu parę słów powiedzieć. Ta skocznia jest o tyle ciekawa, że tak naprawdę jest pewnym kompleksem. Matysówka to jest Rzeszów bodajże.
Jestem ciekaw z tej drugiej kamery, jakby mi poszło. O, troszkę dalej. Ale dalej nie mogę tego wyczuć. dwieście dziewięćdziesiąt siedem i pół. No jestem ciekaw, jak daleko jestem w stanie pofrunąć. Jezu, prawie doleciałem. trzysta dwa i pół, rekord, ale nieustany. No aż jestem ciekaw, co tu, co tu się może wydarzyć jeszcze. Powiem wam, że jeżeli jeszcze będą chcieli dodawać jakieś skocznie, to to będzie masakra, to co się może wydarzyć. Jezu, punkt K trzysta dwadzieścia dwa i pół, masakra. Jak ja skoczę czterysta metrów na tej skoczni, to będą jaja dopiero. Ale widać, że ta kamera będzie totalnie przygotowana. Ta skocznia jest pod tą kamerę przygotowana. No nie wyobrażam sobie, żeby tu można było z innej kamery skakać. trzysta osiemnaście, ale noty nie będą za wysokie przy tych skokach, naprawdę. O i teraz chyba za mocno położony, ale może mnie podniesie. Nie. To nie Vikersund. <laughs> Nie no, parę skoków chciałem oddać prowizorycznie, pokazać wam, jak to wygląda. No, ale powiedzcie mi w, właśnie tego w komentarzach, jak wy to widzicie. Mamy rekord. trzysta czterdzieści metrów, no więc coraz lepiej. Mówię wam, parę skoków jeszcze i trochę i tą skocznię poogarniam. Bo najgorsze jest to, w którym momencie się jak położyć na te narty, bo wiecie, człowiek jest trochę przyzwyczajony innych skoków. trzysta pięćdziesiąt cztery i pół, rekord mamy mój. I nawet niezłe noty za styl były. No więc powiem wam, że może być ciekawie na tej mas-, matysówce. Już zaczynam się do niej przekonywać. Oczywiście oprócz takich wyjść z progu, bo te wyjścia z progu powodują, że... Chodź proszę, zobacz, zobacz. Może nie za daleki skok, dwieście pięćdziesiąt dziewięć. Ale mówię wam, straty będą ogromne na tych skoczniach. Lepiej, żeby loty narciarskie się na tym nie odbyły, bo to była masakra. Dobrze, punkt K przekroczony trzysta trzydzieści pięć dwudziestek mamy! Zapamiętajcie ten widok, bo to, bo to się często nie zdarza. Nie ta kamera. Kit. Ja muszę screena zrobić tego, bo nie wytrzymam.
Dobrze jest. Mamy to. Ale no nie wierzę. Pięć dwudziestek to jest niecodzienny widok. To na tej skoczni w dodatku. Oj, ten skok może być daleki. Oj, to może być bardzo daleki skok. Oj tak, byczku. trzysta czterdzieści dziewięć. Nie był to najdłuższy skok, ale naprawdę nieźle. On chciał z tej kamery skoczyć te trzysta metrów ponad chociaż. Albo ten punkt K chociaż, no bo... Że z tamtej kamery potrafię, to ja wiem. O, o. Z... Byczku, byczku, byczku. Z plastyczku, proszę bardzo. Da się, da się. trzysta czterdzieści pięć i pół. No, widzicie, coraz bardziej się do tej skoczni już przekonuję. A bałem się tej skoczni jak nie wiem co. No taki rozmiar, no dajcie se spokój. Oj nie, to już był słabszy skok. No o tym mówię, że ja każdego skoku takiego nie ogarnę. No to jest po prostu masakra. <clears throat> No ale teraz wyjście z progu było niezłe. Tylko nie kładź się tak mocno na te narty. No, jestem zadowolony. Dobra, tą skocznię możemy wyłączyć. No, mówię wam, to jest tutaj... Tu co to się podziało, to jest masakra. No i ja nie sądziłem, że coś takiego... W ogóle mamy taką skocznię jak chyba... Gdzie tu mamy te skocznie wszystkie? Tutaj wszystko jest. Georgia, H S dwieście siedem. No ale ja by, ja by to chcę na osobnych filmach po prostu omówić każdą skocznię. Ale zobaczcie, jakie wysokie wyjście z progu. To też może być bardzo przyjemna skocznia. Naprawdę wiele skoczni z D S J trójki powprowadzali i z dwójki tak samo, więc no to może być bardzo ciekawe doświadczenie. I ja jestem pozytywnie nastawiony, a jestem ciekaw, jak wy jesteście nastawieni do tego, plus jeszcze można sobie wejść w ustawienia. I tu macie sobie datę do ustawienia, czas, zaśnieżanie, opady, zachmurzenie, widoczność, prędkość wiatru, kierunek wiatru. Mówię wam, tutaj naprawdę można się bardzo pobawić z tymi skoczniami i przede wszystkim robić sobie zawody nawet, no, no i przede wszystkim wykupić sobie pełną wersję i wejść sobie do online'a. No ja w tej chwili nie mam online'a wykupionego, ale moi drodzy, jeżeli będą chętni, to chętnie na live'ie se takiego online'a odpalę. I jestem pewien, że już na tych nowych skoczniach tam ludzie skaczą, więc no może być bardzo ciekawie. Mamy nawet Rasnov, Sapporo jeszcze H S dwieście pięćdziesiąt, a to Sapporo to chyba jest z tego. Z trójki. Też mi się tak wydaje.
Byczku z plastyczku. Ale nie rozumiem, jak ja mam na tej skoczni skakać. Wyjście z progu miałem dobre. Chyba że tu trzeba się położyć. No to, to jest inna bajka. Nie no, ja, ja zawsze skakałem na... No wam powiem, ta skocznia jest dla mnie tajemnicą. Podejrzewam, że trzeba się tu położyć. No to spróbujmy się położyć na te narty. Nie. No to jest zagadka. Poczekaj, ja na tej drugiej kamerze spróbuję coś osiągnąć. Nie. No powiem wam, że nie wiem, jak na tej skoczni skakać. To może być jedna z takich skoczni, która będzie znienawidzona przeze mnie. No bo co z tego? No wyszedłem fajnie z progu i tak dalej i to teraz... No, już mi się ta skocznia nie podoba. Mamy pierwszą do strzału. Sapporo H S dwieście pięćdziesiąt. Yy, Słowenia H S dwieście osiemdziesiąt jeden. To chyba jest yy, trójki? Chyba tak, tak mi się wydaje. No ale tu już o wiele lepsze. No, to mi się bardziej podoba. O! I takie skoki ja lubię oddawać. dwieście siedemdziesiąt pięć metrów. Uwielbiam. No ale... No jeszcze jedną skocznię muszę wam pokazać. Na pewno. Nie, nie ma tu dzisiaj żadnych zawodów, więc no... Może się zawiedziecie tym, ale ja jestem zadowolony. Powiem wam, że chciałbym widzieć jeszcze więcej tych skoczni. Możliwe, że w przyszłości otrzymamy kolejną aktualkę, która wprowadzi kolejne skocznie. Nie powiedziane, że nie, ale na razie powinniśmy się cieszyć, cieszyć z tej wersji jeden siedem zero, bo naprawdę wprowadziła wiele. No i wtchnęła życie trochę w tego D S J, nie oszukujmy się. Jeszcze jedna taka skocznia jest, która zasługuje na waszą uwagę. Jest ona... Hmm, jak ją znajdę tylko. Smolec K trzy. To, to jest o, o tyle porąbana skocznia, no, <laughs> że w ten sposób tak to wygląda na tej skoczni. Ile skoczył? Ziomek z plastiku trzy i pół metra, cztery metry to jest mój rekord, jaki sobie tu oddałem, ale nie wiem, czy to się uda teraz osiągnąć. trzy i pół metra. Noty to już w ogóle są jazda na całego. Mm-mm. trzy i pół metra cały czas.
Nie. Dwa i pół metra. Jak ci się uda, to... O Jezus. Cztery metry niewylądowane. <laughs> No, to jest ten problem największy. Tu nie było czterech. Trzy i pół. Eee... Oj, no, staram się te cztery metry osiągnąć, ale to nie jest... O, leżem poleciał! Uff, cztery metry skoczone, ale niewylądowane. To jest największy problem. Trzy i pół metra. Może trochę jeszcze spóźnić? Nie. Cztery metry, ale nie wylądowane. Ja chcę wylądować ten skok. Nie, trzy metry tu raczej były. Trzy i pół znowu. Nie, tu chyba też nie było czterech. Kurde, no nie skoczę tych czterech metrów, a skoczyłem ostatnio. Cztery? Trzy i pół. Jest. Te noty za styl to już w ogóle jest porażka. O jest. O jest. Pięć metrów! O proszę, da się, da się. Wszystko się da. Trzeba wiedzieć, jak to zrobić. Tu do perfekcji trzeba wyjście z progu ogarnąć. Jak się ogarnie wyjście z progu, to jest dobrze. O, dobra. Ile? Trzy i pół. No nie da, nie da rady chyba tutaj tak wylądować, jakby się chciało. Trzy i pół. No nie wylądował, trzeba było na dwie nogi. A trzy i pół to tylko było. Dobra. No nieważne. Trzy i pół. No nie skoczę tego. O. Teraz skoczył. On dwie nogi tylko. Dobra. Nie, to za krótki był. Dwa metry, za wczesne wyjście z progu. A to? Trzy i pół. Ale lepsze noty za styl dostał. Tu nie. A w ogóle z tej kamery spróbujmy to zrobić. Może z tej kamery się to uda. Nie. Trzy i pół. Zaraz do cen- w- włączę do centymetrów. O! Trzy i pół. Kurde. Nie. Nie da rady. Trzy metry. Spóźnić trzeba ten skok. Nie, też się nie dało. Trzy i pół. No nie, nie wylądował! Jak to cztery metry były.
Wylądował! cztery metry, mamy! Mówiłem, że się da! Pięknie. Noty za styl gównia, gówniackie. W ogóle ja to ustałem? Pokaż mi to. A z tej kamery to muszę zobaczyć. Ustał. Dobra. Git. Już się bałem, że nie ustałem tego skoku. Jeszcze raz spróbujmy. Oj, tu piątka, piątka była? Nie, trzy i pół też. Może się uda jeszcze dalej skoczyć. Nie. cztery metry to jest chyba maks póki co. Chyba że se z belką będę szarżował, no to... A czekaj, a z belką spróbujemy poszarżować. Da się, da się większą belkę dać? Nie, chyba się nie da wyższej belki dać. A, da się trzecią belkę dać, dobra. Ale czy ona coś da? Dała na razie trzy i pół metra góra. No i tutaj nic nie dała, cztery metry, ale nie wylądowane. Czekaj, spróbuję z tej kamery. cztery metry, no. Ale to wyższa belka powinna dać dalszy skok. No tutaj pięć, cztery metry. O, no tu wygląda coraz obiecującej. O jest. Nie, trzy i pół. cztery metry. Mamy cztery metry telemarkiem nawet. Uuu. Dobra, kończę te pierdzielenie o Chopinie, ale fajne te skocznie. Powiem wam, że wielu skoczni tutaj tak naprawdę wymaga odcinków i na pewno się ich doczekacie tej zimy, tak myślę. Ale ja w tym momencie się z wami żegnam. Mam nadzieję, że ten odcinek króciutki wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o ocenie, a my się widzimy prawdopodobnie już. Kiedy? Pytanie, kiedy ten odcinek wrzucę. Ten odcinek może być we wtorek wrzucony. Więc pewnie widzimy się w środę na jakimś odcinku, ale to się okaże, zobaczymy. Albo środa, albo czwartek, kolejny odcinek z D S J. Ale teraz żegnam się z wami. Trzymajcie się. Na razie. Pa, pa.